Wieje jak w Lahti. Oj, dziś pokazało swoje wichrowe oblicze. Z problemami udało się w końcu przeprowadzić jedną serię konkursową Pucharu Świata. W niej najlepszy Japończyk Kobayashi.
Pierwsza, jak się później okazało jedyna seria, była kolejnym aktem walki z wiatrem. Pozytywnie zaskoczyli Polacy, aż pięciu z nich znalazło się w trzydziestce. Najlepszym niespodziewanie jedenasty Jan Habdas. Dla dziewiętnastolatka to największe osiągnięcie w zawodach najwyższej rangi. Daleko skakali również dwunasty Paweł Wąsek czy czternasty Aleksander Zniszczoł. Nieco gorzej wypadli liderzy kadry. Kamil Stoch osiemnasty, Piotr Żyła został sklasyfikowany o dwie pozycje niżej. Zwyciężył Ryoyu Kobayashi. Od czwartku skoczkowie będą rywalizować na Letalnicy w Planicy. Przed nami finał sezonu.
Japończyk Ryoyu Kobayashi wygrał zawody skoków narciarskich w Lahti, ale na skoczni to wiatr odgrywał główną rolę. Najlepszy z Polaków był Jan Habdas.
Rozgrywany w loteryjnych warunkach konkurs okazał się najlepszym występem w karierze dziewiętnastolatka. Polak po skoku na odległość stu dwudziestu czterech metrów długo przewodził całej stawce. Ostatecznie został sklasyfikowany na jedenastym miejscu.
Myślę, że akurat y, będę to pamiętał, bo rzeczywiście no dużo emocji. Sam się w szatni mówiłem sobie, a fajnie by było, jakby odwołali tą drugą serię. To by było coś. No i rzeczywiście tak się stało.
Zwycięzcą został Kobayashi, który osiągnął sto trzydzieści sześć i pół metra. Więcej w kronice za kilka minut.
My teraz przeskoczymy kontynenty i to dosłownie. W sobotę było znakomicie, dziś trochę gorzej. Jedenaste miejsce Jana Habdasa było najlepszym polskim osiągnięciem na wietrznej loterii Pucharu Świata w Lahti. Zwyciężył po raz trzydziesty w karierze Japończyk Ryoyu Kobayashi.
Od rana mocno wiało. Niedzielna rywalizacja indywidualna stała pod dużym znakiem zapytania. Było jasne, że o jej wynikach będzie decydować przede wszystkim szczęście. Pierwszymi sensacjami sypnęło już w kwalifikacjach. Do konkursu głównego nie awansował doświadczony Manuel Fettner. Groźny upadek zaliczył Norweg Benjamin Östfold. Pierwsza, blisko dwugodzinna seria była kontynuacją walki z wiatrem. Pozytywnie zaskoczyli Polacy. Aż pięciu z nich wywalczyło awans do finałowej trzydziestki. Najlepszym niespodziewanie jedenasty na półmetku Jan Habdas. Daleko skakali również dwunasty Paweł Wąsek czy czternasty Aleksander Zniszczoł. Nieco gorzej wypadli liderzy kadry. Kamil Stoch po skoku na sto siedemnaście i pół metra uplasował się na osiemnastej pozycji. Piotr Żyła został sklasyfikowany o dwie pozycje niżej. Prowadził Ryoyu Kobayashi. Sensacją dnia był brak awansu do finałowej rozgrywki Andreasa Wellingera oraz Halvora Egnera Graneruda. Do niej jednak nie doszło. Jury zawodów zdecydowało o uznaniu rezultatów pierwszej serii za wyniki końcowe. Jedenaste miejsce Habdasa jest jego największym osiągnięciem w zawodach najwyższej rangi. Nieobecność Dawida Kubackiego wykorzystał Stefan Kraft. Austriak przesunął się na drugie miejsce w Pucharze Świata. Od czwartku skoczkowie będą rywalizować na Letalnicy w Planicy. Przed nami finał sezonu.
Halvor Egner Granerud to jeden z pechowców w dzisiejszym konkursie, ale to także zawodnik, który już zagwarantował sobie kryształową kulę. Był też najlepszy w turnieju czterech skoczni, no i można powiedzieć, że to zdecydowanie jego sezon.
Już na początku zimy pokazał, że będzie się w tym sezonie liczyć. Pierwszy konkurs zakończył tuż za Dawidem Kubackim. Z Wisły wyjeżdżał zadowolony, ale i z niedosytem.
I will just try and do my thing. Uh,
Koncentruję się na tym, by oddawać swoje najlepsze skoki, co nie zawsze wychodzi. Sezon jest jednak długi, wiem, co muszę poprawić i mam nadzieję, że przede mną jeszcze wiele świetnych konkursów.
Bo w pierwszej części sezonu brakowało mu przede wszystkim stabilizacji. W Ruce był najpierw trzydziesty, a dzień później wygrał. Wszystko zmieniło się w trakcie turnieju czterech skoczni, na który Norweg przyjechał w znakomitej dyspozycji.
Halvor Egner Granerud, spodziewaliście się, że...
Słyszałem, no.
<laughs> Taki, taki zawodnik, kojarzysz?
Słyszałem. Słyszałem, tak gdzieś coś tam mi się obiło uszy, no.
<laughs> Spodziewaliście się, że on może aż tak wystrzelić? Gdzieś było to wcześniej w konkursach już widać, czy takie zaskoczenie?
Znaczy on też od początku sezonu pokazywał dobre skoki. E, wczoraj kwali wygrał, e, więc też jakby no trudno było tego nie zauważyć. E, więc na pewno też był, e, był tutaj pretendentem do tego, żeby walczyć o te czołowe lokaty i, i walczył.
I'm uh, supporting this Norwegian guy from, uh, from a small town called Asker, uh, Halvor Granerud.
Jest taki chłopak z małego miasta Asken, nie wiem, czy kojarzysz, Halvor Egner Granerud.
Uh, that's my, that's who I'm rooting for, but uh, the competition is stiff.
Będę mu kibicował i go wspierał.
Poczucia humoru Granerudowi nie brakowało, ale imponował przede wszystkim na skoczni. Wygrał trzy z czterech konkursów, zgarnął Złotego Orła. Być może sekretem sukcesu była też specjalna dieta.
Słyszałem, że bułkę z bananem, tylko osobno to je.
I myślisz, że to działa?
No, skoro tak skacze, to widocznie musi działać.
Mistrz wie, co mówi, nie mamy wątpliwości. A Granerud dalej robił swoje. Tydzień później w Zakopanem pokonał Polaka o punkt i jedną dziesiątą.
I don't think I was the best jumper today, uh, but that's sport sometimes.
Jestem bardzo zadowolony z tego weekendu, ale przyznam szczerze, nie byłem w tym konkursie najlepszym zawodnikiem.
Uh, I feel uh, really much for uh, David to, to have the conditions he had in the final.
Uważam, że to Dawid skakał lepiej, ale w tych warunkach nie miał szans odlecieć.
I was, I don't know, uh, maybe I should have.
Mam nadzieję, że w kolejnych startach jury zadba o to bardziej.
Jury zadbało, a Granerud zbliżał się do Polaka. Na Mistrzostwa Świata pojechał już jako lider klasyfikacji generalnej z dziesięcioma wygranymi na koncie. W Planicy jednak rozczarował. To była powtórka z poprzednich mistrzostw, gdzie również nie wytrzymał presji faworyta. Srebro w drużynie i mikście to wszystko, co udało się ugrać, ale Puchar Świata jest jego i tu nie ma znaczenia fakt, że sezon przedwcześnie zakończył Dawid Kubacki. Norweg jest tej zimy po prostu najlepszy.